Pamiętaj, jakie mamy zadanie. Musimy się dostać do środka i załatwić tych dwóch zbereśnych.
Tak jest.
Okej, tylko pilnuj tam cały czas. Kitraj go.
Foxy gdzieś uciekł. A!
Oho, kurde, coś...
Foxy biegł!
Nie, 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 nie widzi mnie! To jest moja tajna taktyka.
Biegłem, biegłem, biegłem!
No, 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 no! No to ladies and gentlemen, witam was bardzo serdecznie w Animatroniki kontra Strażnicy w Minecrafcie. Jest ze mną Admiros, maciekvr przez małe M oraz Chucken.
Yo.
Ja ma
Witam, witam, witam was bardzo serdecznie. Omówimy sobie teraz zasady, jakie będą panowały w dzisiejszym, kurde, odcineczku. Także tutaj głos do studia przekazuję Chuckenowi.
Yes. W tym odcinku zmieniliśmy kilka rzeczy, takie jak wielkość placówki, zasady oraz jak działają animatroniki. Animatroniki teraz są podzielone na cztery, czyli Freddy, Foxy, Chica, Bonnie. Każdy z nich ma dosłownie swoją moc. Placówka jest większa, trzy piętra, do piwnicy się schodzi, jeżeli chcesz uciec przed animatronikami, a strażnicy mają czapki i pałki.
No, to chyba wszystko tak naprawdę. A, no i mamy drużynę oczywiście, czyli Sharikan i Maciek.
Jest.
W jednej drużynie zaczną może jako strażnicy, będą mieli <laughs> wciry, dostaną.
O, Admirosie, spuścimy im wpierdziel.
troszeczkę łatwiej.
No, my szybko skończymy ten materiał.
Yes. <laughs>
A w drużynie przeciwnej, czyli Chucken i Admiros będą animatronikami.
Skopiemy wam dupska, kurwa.
A już tak agresywnie.
Oj tak. Ja nie wciskam shifta za dużo razy.
O tak, już się wypinam.
Przybijcie piąteczkę, przybijcie piąteczkę albo dynkę,
Już, proszę.
Proszę.
dynka, dynka.
Jak się przybija piątkę w Minecraft?
Dynką, dynką.
No w ten sposób.
<laughs>
<laughs>
Proszę, dla każdego po jednej.
Pozdrawiam, pozdrawiam. No dobra.
I okej, okej, dobra, ja już czuję, że będziemy mieli przerąbane. Dobra, lecimy.
No
Okej, have fun. Dobra, ja patrzę na nich tutaj, bo oni stąd będą zaczynali, dobra?
dobrze, dobrze, obserwuj, obserwuj ich.
Jak ty...
I rozumiem, Sharikan, ja będę na...
Okej, idzie Freddy i Foxy.
Z prawej, dobra, dobra, ja stoję z prawej.
Dobra? No, stój, stój! No ale stój! No drzwi zamknięte muszą być zamknięte.
Mam cały czas stać. Dobra, mam.
Dobra?
Oj, oj, oj.
Ja ich nie widzę, nie, ja nie wiem, gdzie oni są.
Jest u mnie jeden, jest jeden u mnie, jest jeden u mnie, mam drzwi zamknięte, obserwujemy właśnie.
Oni biegają cały czas, słyszę krowy.
Dobra, zamknę u mnie Foxy, u mnie Foxy. A, z lewej!
Nie! Jak on mnie walnął? Uważ!
O, a!
Co ty gadasz?
Ja mam uciekać, uciekać!
Na dwa strzały mnie ściągnął. Uciekaj, Maciek, pomidor!
Au! <laughs> Za późno ten pomidor. <laughs>
<laughs> Dobra, stoimy.
Dobra.
Okej, musimy nasłuchiwać tego muczenia krowy. Tutaj pobiegli. Patrz tam na to moje. Ej, Freddy, Freddy biegnie! Freddy biegnie!
A!
Dobra, zdążyłeś? Jest u mnie Foxy.
Udało się, udało się, udało się.
Okej.
Wiesz co? Biegnie z mojej strony, zamykam, zamykam, jest dobrze, jest dobrze, obserwuj. Wiesz co, Sharikan, taktyka jest taka, że biegaj od punktu do punktu mniej więcej i zdążysz.
No. Tak, tak.
Jest u mnie Foxy tutaj z lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej, może być. Foxy ucieka, Foxy, u mnie dwóch, odbiegają na lewo, tutaj.
Wiem, widzę. Okej, okej.
Na moje lewo, dobra, obserwuję. Biegnie.
Ja też biegam między tymi dwoma.
Dobra, jeden pobiegł na lewo, jeden pobiegł na lewo. Max, u mnie dwóch, u mnie dwóch, u mnie dwóch widziałem.
Okej.
Wiesz co, zasłania mi, zasłania mi, zasłania mi.
Ja pierdolę. <laughs> Dobra, widzę Frediego, jest u mnie?
Nic nie widzę, nie wiem, gdzie jest ten drugi.
Dobra, jest u mnie, ja go widzę tu cały czas.
Dobra, dobra, jest u mnie, jest u mnie. Otworzyć drzwi i go pacnąć? <laughs>
<laughs> Nie, nie próbuj nawet.
Dobra.
On jak się pacnie, to będzie gorzej. O kurde, gdzie on pobiegł?
Jest u mnie Foxy, jest u mnie Foxy cały czas.
Ty. Dobra, mam Frediego, jest po przeciwnej stronie.
Dobra, dobra, dobra.
Okej, tylko pilnuj tam cały czas, kitraj go.
Foxy gdzieś uciekł. A!
O kurde, to jest...
Foxy biegł!
Nie, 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 nie! Klepaj go, klepaj go, robimy go, robimy go! A, za nami!
A! O nie, o nie.
Jak blisko było, kurde!
No.
O shit! Maciek, resp się! <laughs>
Musisz mnie tepnąć.
A, nie ma szans. Ej, on ten Freddy z mikrofonem jest posrany, on tyle zadaje obrażeń, że szok. Dobra, czekaj, ja cię tu tepnę. Weź kliknij sobie tu prawym przyciskiem myszki na łóżko, żebyś miał tutaj respa w razie czego.
Dobra.
No, dobra, możesz już wstać.
Dobra.
Okej.
Udało się, udało się, nie?
Jak się udało? Nie... Północy minęło.
O.
Północy minęło.
No, musimy, wiesz co, robimy taktykę taką, że jak nam już wbiegnie, chociaż jeden, nie?
Damy...
Dawaj normalnie pomidor i szybko uciekamy na dół.
Mhm. <laughs> Musi być ten pomidor.
<laughs> Znaczy może być szybko na dół informacja, no nie ma problemu.
Dobra, dobra, dobra. Będzie pomidor i lecimy od razu na dół. Znaczy wiesz, bo ja zostałem, bo my pokonaliśmy jednego animatronika, nie? I jakby się nam udało pokonać tego drugiego, to stary, to wiesz co to by było?
No właśnie. To byśmy dali radę.
Pierwszy raz po prostu strażnicy pokonali animatroniki.
O kurde, musi nam się to udać. Na pewno w tej misji nam się to uda.
Okej, dobra. Dobra.
Let's go.
Dobra. Let's go. Dobra, jest noc. Dobra, wstawaj. Taktyka między bieganiem między tymi płytkami jest bardzo dobra.
Wiesz co, tutaj jest idealnie, ja wszystko widzę teraz.
<laughs> 360?
Nie, mówię ci poważnie, mam ustawiony FOV na większy.
O kurde. Ej, chyba klasa zmienił Admiros, bo zmienił ten, dostał jakiś ten, osiągnięcie.
O, lśnią, no.
To chyba Frediego zmienił na coś innego.
Dobra, obserwuję trzy drogi, obserwuję trzy drogi.
Ja cały czas ja patrzę na drzwi, bo dopóki nie wyjdą z drzwi, to nic się nie stanie.
A już wyszli? Już wyszli? Czy taktykę omawiają pewnie?
No nie wiem. No czekaj, idą.
Idą?
<laughs> Czekaj.
Dobra.
Idzie ta. Idzie Chica i idzie Chiki Briki.
Chica, Chica widziałem, no.
To Chucken pewnie wziął Chikę.
Jest jedna u mnie, jest u mnie jeden postać, obserwuje mnie. O, Foxy to był chyba.
Nie, ten drugi to chyba był ten z mikrofonem. Jest tu, zamknąłem drzwi, bo już strzelała, no, bo ona może strzelać.
O, i z daleka. O, tu się zbliżał Freddy chyba.
O kurde, dobra, jest.
Oj, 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 trzeba uważać, trzeba uważać.
<laughs> A jak strzelają. Co ty gadasz?
Trzeba uważać, wiesz co, bo... O kurde, ale taktykę tutaj. A widzę cię, widzę cię.
Ja widzę tego, ja widzę. <laughs> Jak się bawi tymi strzałami.
<laughs> Ale oni taktykę mają teraz dobrą, wiesz, jeden nas oszukuje. Oj, obserwuje mnie tutaj Freddy, wiesz co, mają dobrą taktykę.
No.
Jeden nas niby, wiesz, to koncentruje, a drugi z daleka.
<laughs> Tak, drugi się bawi strzałami, tam strzela. Wiesz, że Chica u nas ma ten? Telefon trzyma w dłoni? <laughs> Taka ciekawostka.
O kurde. A! Bieg, bieg, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ajajaj! No przecież... Nie! Trzymam! Trzymam go! Bijemy go! Bijemy go! Robimy go! Bijemy go!
Oj, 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 oj.
Jest! Jest pobite! Teraz to... Oła, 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 oła!
O.
A nie! Admiros mnie zestrzelił, zrobił mi no-scope'a 360! Nie!
O, globo, globo. Wlazło to. No dobra, dobra.
Powiedzmy, że było blisko. Tak, zaczynamy. <laughs> Właśnie stoimy im pod dziurą. <laughs> Taki becik. Taki becik robimy. <laughs> Pewnie nas nie... Dobra, nie no, wyjdźmy stąd. Dobra, jesteśmy gotowi, Maciek. Pamiętaj, jakie mamy zadania. Musimy się dostać do środka i załatwić tych dwóch zbereśnych matołków, którzy...
Tak jest. Robimy to. Ja będę szybko biegać, jak stróż pędziwiatr.
Ty będziesz szybko biegał.
Już, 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 już.
Tak, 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 wbijamy, tak, tak. Oni już pobiegli.
Oni już taktykę na dół zrobili. Dawaj, dawaj na dół.
Czemu on zmienia sobie jakiś tryb widza? Co to ma znaczyć? Ty, on na spektajcie podgląda nas?
A ja nie wiem.
Nie idziemy windą, nie używamy windy. Winda jest zła, pamiętaj. Jest złowieszcza.
Dobra, już biegam.
<clears throat> Dobra. Czekaj, a gdzie oni poszli?
A, teleportowano ich, to czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, co oni robią?
To jeszcze czekamy, to jeszcze nie jest to.
Co tu się wyprawia w ogóle? To oni zaczęli, czy co oni robią? Czy to jest jakaś taka ściema? Nie no, wydaje mi się, że oni zaczęli, no bo nie ma ich tutaj. A teraz! <laughs> Okej! Jakie to są dzbany, dobra, ale mission fail.
No dobra, no to lecimy. <clears throat>
Dobra, set time, let's go!
Let's go, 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 go.
Wychodzimy. Piu, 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 piu.
Już biegam na dół, już będę meldować, gdzie oni są.
Zbiegasz na dół? Dobra, dobra, dobra.
Tak, na środkowym czanku ich nie ma. Lecę gdzie indziej.
<laughs> Środkowy chunk.
Niżej.
Ja zamknę im windę na górze.
Dobra, lecę na sam dół, lecę na sam dół.
Ale ich zrobię.
Jest na samym dole, na samym dole są, na samym dole.
Ale... Tak? Ja im zamknąłem, nie mają jak stamtąd uciec w takim razie. Ciekawe, czy się tego spodziewają w ogóle, że im zamknąłem windę. <laughs> Nie było mówione, że animatroniki nie mogą zamykać tej windy.
Dobra.
Biegam, biegam, biegam! O kurde, ale byłem blisko.
Oj, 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 ja też.
Biegaj, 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 biegaj. Robić, bo on tak nie ogarnia za bardzo, co się dzieje.
Nie, ładnie stoi, ładnie stoi.
No to jak stoi na jeden, to biegnij do drugiego, nie?
O, dobra, ładnie stoi. I myślałem, że da się oszukać.
Nie no, aż taki głupi to on nie jest, nie?
O, dobry jest, szybki.
Biegaj, biegaj, biegaj cały czas, nie? Robimy, mówię ci.
Odejdź tu, Chucken.
A, prawie.
Jak coś, to ty się możesz dostać najszybciej. Bo ty jesteś najszybszy, pamiętaj.
<laughs> No wiem, wiem, wiem. <laughs> Dobra, szukuję.
<laughs> No weź, idź stąd.
A, prawie, wyszło.
Schowam się przy ścianie, może mnie nie zobaczy.
A, ej.
Co ty tu robisz?
Co ty robisz? Przecież on cię widzi.
Nie widzi mnie! To jest moja tajna taktyka.
Biegłem, biegłem, biegłem!
No, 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 drzwi były! Jest! Admirosa pierwszego robimy! Od razu go! Od razu go! On się nie chowa za tarczą w ogóle. Tak, jest! Zabiłem go! Dobra, teraz Chucken, gdzie on pobiegł?
Ja czekam na gonię.
Gdzie on pobiegł?
Jest, mam go, mam go, mam go! <laughs>
Tak, zabiłeś Chuckena!
Tak jest!
Yeah!
Tu, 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 tu.
Yeah! Oh yeah, oh yeah! Animatroniki gułom, gułom, gułom!
Tu, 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 tu.
Ty, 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 ty. Łatwo, łatwo z nimi.
Dynia.
<laughs> Chodź, otworzę im tą windę może na górze. Chociaż zresztą może. Może jednak im nie otworzę.
Może sami się otworzą. <laughs>
<laughs> Może sami się zorientują się, że mają zamkniętą windę na górę. No ale też nie uciekli.
Ale powiem ci szczerze, że Foxy jest taki
Uciekli? Taki co to znaczy?
że taki taki jest szybki, ale jest słaby w łapie.
<laughs> O to chodzi, dlatego ja jestem wolny, ale mam łapę potężną.
No. I to dużą.
Dobra.
No dobra, co jest?
Dobra, no czekamy, przygotowują się na razie, nie?
Dobra.
Ja mam trawkę jakąś, zabrałem ze sobą.
Jaką?
Zostawię ją tu.
Co? Ej, otwórz!
Nie taką!
A, dobra.
<laughs> Nie!
<laughs>
Nie taką trawkę.
Aha. <laughs>
Dobra, patrzymy. Ej, zmieniamy te postacie, może zmienimy postacie, czekaj, to żeby nie było tak. To czekaj, ja sobie zrobię cleara. Ty możesz zostawić tego, jak chcesz biegać szybko w sumie.
No, ja się idealnie w tej roli czuję, taki napastnik, taki Wolverine normalnie.
<laughs> Tak, to ja wezmę Chikę w takim razie.
No.
Pyk i Chica i Nator.
Ja ci powiem, że Foxy chyba pasuje do mojej duszy.
Do twojej duszy? Dobra.
No, jest cała czerwona.
Ty, a może oni w ogóle, ja będę udawał, że będę Chuckenem, nie? Bo on też w sumie kurczak. Okej, nie wiem, co oni robią.
Co to było?
<laughs> No właśnie.
Co oni zrobili?
A napisali, że są ready? Nie. Nie napisali, że są ready. Oni testują coś jeszcze.
A, okej. O, jakąś taktykę na nas dziwną chcą zastosować.
Ty, ja mam normalnie, strzelam z telefonu, nie? <laughs> O kurde, zdradziłem się teraz. Fuck, dostałem osiągnięcie, będą wiedzieli, że z łuku będę strzelał.
O. Oni są już gotowi.
Dobra. Okej, dobra, lecimy. Go, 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 go. Let's go.
Wiesz co, lecę.
Na pewno nie są na górze, na pewno nie są na górze. Ja tylko sprawdzę, czy mają windę zamkniętą.
Dobra, ja już ci powiem, czy na środku.
Mają. Zamknąłem im windę.
Na środku ich nie ma.
Zamknąłem im windę.
Oni znowu na dole samym są pewnie. Tak, są na samym dole.
Tak?
No, są na samym dole.
Ja, jakie cwaniaki. Ciekawe, co oni mają za taktykę w ogóle, nie?
Wiesz co, mi się wydaje, że... Jesteś gotowy. Widział cię?
No widział mnie niestety, no. Ale ty się fajnie w ogóle wtapiasz w tło.
Komponuję, no.
Wiesz, jakbyś ściągnął klatę, to będzie ci jeszcze niebieska. Tylko będziesz miał mniej pancerza wtedy.
Dobra, uwaga, ja speedrunuję zaraz. Uwaga.
Dobra, okej.
3, 2, 1.
Mam ich!
O, trafiłem! Trafiłem! Trafiłem!
Oj, oj, oj.
A, przepraszam! Nie chciałem ciebie!
Nie, nie ma problemu, dobra.
<laughs> Zestrzeliłem go! Nie uciekał, nie wiem dlaczego.
Nice!
Jest, zrobiłem triple killa!
Nice! Nice!
Triple killa zrobiłem!
Siadło to.
Chica, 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 chica.
Tu.
Wow,
Drzwi już nie zdążyłem zareagować.
ale
Siema, co tam?
Siema.
snajping był.
No kuźwa mać!
Siema.
Porobiliście nas, kurde.
No, ale nie.
Ale jest trudno, nie? A tak się...
Ale tak ty, no.
No.
Pierwsza i druga runda była koks, ta już za szybko poleciała. <laughs>
<laughs> No bo przegrałeś, dlatego tak uważasz.
No.